Że żeby pokonać swoje strachy, trzeba robić, trzeba po prostu wyjść im naprzeciw. Nie? No to dzisiaj zobaczymy, wyjdę naprzeciw, wyjdę naprzeciw swojemu strachu, takiemu małemu w sumie straszkowi, strasz, o, widzisz, już się plątam, nie jestem rozgrzany. Małemu strasz, straszkowi i no i wejdę z tą kamerą do tego tramwaju i sobie coś tam będę gadał. Nie, nieważne co, bo tak naprawdę liczy się to, żeby, żeby to po prostu zrobić. No koszulko true, serce wali mi jak oszalało, ale ale w sumie nie, w sumie nie aż tak bardzo, trochę tylko. Już parę rzeczy takich zrobiłem na przełamanie. W ogóle kiedyś pracowałem na takiej promocji, yy, gdzie w ogóle z kamerą do ludzi podchodziłem yy, i robiłem z nimi wywiady i w ogóle to był to był ten, to był dla mnie wtedy taki stres, że masakra, ja pierdzielę, a teraz po latach, nie wiem, minęło chyba z kurde z dziesięć lat i w końcu, w końcu robię, robię coś na stopie prywatnej, a nie jako w pracy, czyli tak jakby zmieniło się w głowie, że nie muszę tego robić, czy wtedy myślałem, że muszę. Teraz robię coś po prostu dlatego, żeby odbudować swoją pewność siebie. No i patrz, patrz, masz, na, masz w ogóle dowód, tramwaj zarąbany po brzegi. A ja wchodzę do tramwaju, ale jestem posrany. No ale co zrobisz? Tak sobie, tak sobie wymyśliłem. I tak naprawdę no, zaczyna się realizacja mojego planu. Już mnie ktoś pcha, ale nic nie szkodzi. To jest w sumie normalne. O, proszę siadać. Nie przejmować się tym, że ja tu z kamerą stoję. To i tak mówię do siebie. Do nikogo więcej. Nikt tego nie będzie oglądał. Tylko tak naprawdę ja.
Tak wygląda przełamywanie swoich barier.
Następny przystanek.
Robisz, robisz to, czego się obawiasz.
Galeria Dom
Jak zrobisz to, czego się obawiasz, to cię to puszcza i, i możesz lecieć dalej z, z otwartym sercem i z otwartym umysłem i możesz robić rzeczy o wiele, wiele większe i, i, no i poszerzać swój potencjał, swoją, poznawać swoją osobę poprzez doświadczenie i robienie tego. Nie teoretycznie, tylko praktycznie. To jest najważniejsze. No i ogólnie w tramwaju zawsze jest spokój.
Dobra, Małgosiu, kochana, trzymaj się, bo muszę tutaj coś robić.
Tak to wygląda.
Na razie.
No to, to nie tylko w Polsce, ogólnie jak w Kazachstanie byłem, to to samo. W Kazachstanie też, chociaż, a w Indiach jest jeszcze lepiej, bo w Indiach jest podział na kobiety i na mężczyzny. Jest, jedziesz na przykład metrem i masz w jednej połowie mężczyzn, a w drugiej połowie za kratą są kobiety. Czy za kratą, no, po prostu jest przedzielone na połowę, nie? Tak jakby jest podział na męskie i żeńskie. Aż mi w gardło zaschło od tego wszystkiego. Zmienię perspektywę trochę, żeby było, żeby było bardziej ruchomo. Tak naprawdę to to jest ciekawe doświadczenie. Chyba będę to powtarzał. Żeby było jeszcze ciekawiej, żeby się roz... Wyraźnie mocniej. Chyba się nic nie stało takiego. No nic się nie stało, pani nie reaguje. No, no i tak nie jest tak źle, jak myślałem. O kurczę, rok się do tego zbierałem. Kurczę, wystarczyło po prostu wziąć i zrobić. Rok się do takiego czegoś zbierać, no nieźle. <laughs> Jak się człowiek potrafi zblokować. A tutaj wszyscy poblokowani są, także nie jestem sam. Co, co mnie nie usprawiedliwia od tego, że się tyle lat, lat blokowałem. Piękne. Jestem z siebie dumny, że to zrobiłem. Ja jeszcze tutaj wysiądę na głównej krzyżówce w mieście i, i wystarczy tego gadania.
No, plusem, plusem przygotowania jest to, że się gada trochę usystematyzowane rzeczy, ale jak jest się nieprzygotowanym, to tak się skacze z tematu na temat. Ale celem tego było doświadczenie po prostu tego zjawiska, jakie sobie wymyśliłem. I, i dziękuję za uwagę samemu sobie, za, za, za tą nutkę odwagi, którą sobie za, zaoferowałem. Tak. Tak się bałem, tak się, tak się strachałem, a to wychodzi na to, że teraz też czułem taki trochę, trochę taką nutkę, nutkę stresu, który gdzieś tam taki, ale to taki mobilizujący stres, który mi, który mi dodał, dodał trochę siły. Czy dodał mi siły, bo po prostu już, już przyszedł w moim życiu taki punkt krytyczny, gdzie przełamujesz w końcu wszystko, bo już masz dosyć tego, że się nic, nic, nic nie zmienia i przełamujesz swoje negatywne schematy i, i myśli i w końcu zaczynasz odważnie żyć. Nic nie trzeba, można nic nie robić, a jak, jak woła coś, jakiś wewnętrzny, wewnętrzna myśl, wewnętrzna inspiracja do ciebie woła, a ty to zbagatelizujesz, to, to się męczysz. Ja już tak całe życie robiłem, bagatelizowałem swoje myśli, swoje pomysły. To się po prostu bałem odważyć je realizować, że zostanę jakoś oceniony. Cieszę się, że to zrobiłem. Kurczę, bardzo się cieszę. Jak wiem, że, że można zrobić wszystko, co się tylko chce. Po prostu trzeba to robić, trzeba się odważyć. Trzeba chcieć się odważyć. Uff. Dobra, nie będę przedłużał, bo powtarzam się już. Dziękuję. Życzę miłości, szczęścia, spełnienia, tworzenia, kreacji. Życzę wszystkiego dobrego.